Szczęść Boże! Witam serdecznie wszystkich Państwa z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. W mijającym Wielkim Tygodniu faktycznie zakończył swoją kadencję Parlament Europejski. Podczas ostatniej sesji w Strasburgu przegłosowano nie tylko rezolucję w sprawie wydarzeń na Ukrainie, ale także przeprowadzono debatę z okazji 100. rocznicy wybuchu I wojny światowej. Wielu eurodeputowanych przypominało o milionach ofiar, jakie pochłonęła ta wojna, wskazując jednocześnie na współczesne zagrożenia. Na finiszu obecnej kadencji Komisja Europejska zdecydowała się zorganizować w Brukseli wysłuchanie publiczne związane z inicjatywą obywatelską Jeden z nas. Inicjatorzy akcji, bazując na zapisach Traktatu Lizbońskiego, zgromadzili blisko 2 miliony podpisów w większości krajów Unii Europejskiej, w tym i w Polsce. Domagali się i nadal domagają zakazu finansowania przez podatników Unii, czyli wszystkich z nas, eksperymentowania na ludzkich embrionach, a docelowa wprowadzenia do unijnego ustawodawstwa zapisów chroniących ludzkie życie od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. W trakcie wysłuchania publicznego w Brukseli niektóre lewicowe i liberalne europosłanki próbowały nie tylko relatywizować znaczenie poczętego życia, ale także deprecjonowały liczbę 2 milionów podpisów. Zadałem im wówczas publicznie pytanie, która z nich, z tych posłanek, otrzymała więcej głosów, kandydując do Parlamentu Europejskiego w swoim kraju, co ostatecznie zakończyło dywagacje. Obecnie od decyzji Komisji Europejskiej zależy, czy uruchomi procedurę prawną, czy poprzestanie na kurtuazyjnych wyjaśnieniach. Swoją decyzję Komisja ma ogłosić 28 maja, czyli 3 dni po wyborach do Parlamentu Europejskiego, które odbędą się w całej Unii, także w Polsce. Sądzę, że decyzja Komisji Europejskiej uzależniona będzie od wyników wyborów, czyli jeśli zwycięży prawica, wówczas Komisja inicjatywę Jeden z nas poprze, a jeśli lewica, to niewykluczone, że ją wyhamuje. De facto od decyzji każdego z nas zależy więc ludzkie życie. Życie, które jest punktem centralnym obchodzonych dziś świąt wielkanocnych. W tym dniu chciałbym wszystkim Państwu złożyć życzenia zdrowia, radości, pokoju, nadziei oraz spotkań w rodzinnej atmosferze i aby zmartwychwstały Chrystus błogosławił Państwu na wszystkich drogach życia. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Szczęść Boże!